Zostałeś zatrudniony na stanowisku handlowym, obiecali ci potrzebne materiały i potrzebne narzędzia, więc udostępnili ci materiały, kim jest nasz klient i dali telefon. Jak zadzwonić do klienta, jak sprawić, by klient od nas kupował, o tym dzisiejszy odcinek.
Roman Kawszyn.
I Adam Szaran. Dostaniecie konkretne wskazówki, jak wykonać zimny telefon do klienta.
No właśnie jak? Zazwyczaj takich telefonów klienci dostają masa, mnóstwo. Jak zrobić, żeby klient potraktował nasz telefon jako inny niż te, które są na rynku, niż te, które dostaje normalnie?
Kochani, wskazówka numer 1 brzmi, no nie sprzedamy od razu wszystkiego, dziel wszystko na dwa. Innymi słowy, jeżeli bierzemy pod uwagę klienta B2B, no nie ma się co oszukiwać, że klient B2B odbierze telefon i kupi coś, na co nie czekał, jakąś usługę, czy nawet, że ty zostaniesz jego dostawcą, dlatego że on odebrał telefon. Jego trzeba ocieplać. Dlatego nasza strategia zakłada zdobywanie klienta w podziale na dwa etapy. Po pierwsze musimy umówić spotkanie handlowe i to już będzie sukces i to się dzieje w trakcie rozmowy telefonicznej, a następnie w trakcie spotkania przeprowadzić z klientem cały cykl sprzedaży, w czasie którego on zobaczy jeszcze więcej wartości i się zdecyduje. To jest pierwsza wytyczna.
No to umawiamy naszą rozmowę telefoniczną. Celem rozmowy telefonicznej, pierwszej, tej umawiającej spotkanie sprzedażowe, będzie wzbudzić ciekawość. Więc pierwsza rzecz, powiedz dzień dobry, nie tak jak mówią na rynku. A jak mówią tak zwane dzień dobry, my je nazywamy w naszym slangu bańkowe albo fotowoltaiczne. To jest takie dzień dobry, w którym melodyjnie końcówka idzie w górę. I ono brzmi mniej więcej tak: dzień dobry i zazwyczaj telemarketer leci dalej. Jeżeli ty mówisz takie dzień dobry, to ja już wiem, nie wzbudziłeś ciekawości, wzbudziłeś odrazę. Ja już wiem, że za chwilę będę musiał podejmować jakąś decyzję, nie mam asertywności, zastanawiam się, jak ciebie zepchnąć na dalszy plan. Powiedz dzień dobry pewne, mocne, partnerskie, wchodzące w dialog z klientem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak, żeby on zobaczył telefon, mówi, kurczę, kto to dzwoni?
Super, no to mamy dzień dobry, takie, które już powoduje, że to jest inny telefon, ale powinniśmy jeszcze trochę zaznaczyć, że ten telefon nie jest taki, wiesz, że numer mi komputer wylosował, że to jest telefon, w którym ja wiem, do kogo ja dzwonię. I do tego właśnie służy biały wywiad. Biały wywiad to jest powiedzenie informacji o klienta, które zdobyłem, no biały wywiad, czyli z dostępnych źródeł, czyli mogę poobserwować, co on robi w internecie, mogę zastanowić się, jak wygląda jego firma, może przejeżdżałem obok tej firmy. Jeżeli ja wymienię te informacje w czasie rozmowy telefonicznej, to ten klient już wie, że ten telefon nie jest przypadkowy, że ja wiem, do kogo dzwonię. Dzwonię do pana, ponieważ przejeżdżałem dwa razy obok firmy, widziałem akurat samochody, które tam były no, z dostawą, ja w tej sprawie na przykład.
Tak, to zazwyczaj te rozmowy, zobaczcie, że one są rozmowami, które są tak naprawdę o nas. Czyli dzwonię i mówię o sobie, opowiadam o sobie. A tu chodzi o to, żeby opowiedzieć coś o kliencie, żeby go zaciekawić. A kiedy nas rozmowa ciekawi? Kiedy jest o nas. Gdyby ktoś zadzwonił do mnie i powiedział: panie Romanie, ja dzwonię, ponieważ już trzeci raz w tym tygodniu jestem na waszej stronie internetowej. Widzę szkolenie z technik przejmowania klientów konkurencji, a w ogóle spektakle teatralne dla handlowców to jest jakaś nowość na rynku. No to wiecie, ja bym wziął słuchawkę i bym był zainteresowany dalszą rozmową, zaciekawiony, o co tu w ogóle chodzi. Bym powiedział tak, czyli biały wywiad to jest coś, co mówimy o kliencie, a nie o sobie.
Dokładnie. I tutaj powstaje jakby takie połączenie, że już wiem, skąd ty jakby, co stało się przyczyną tego, że ty do mnie dzwonisz. Trochę wiem, jest coraz większa ciekawość i teraz co dalej? Możemy zastosować intencje, prawda?
Tak, czyli możemy powiedzieć, ja dzwonię, ponieważ mam pewnego rodzaju propozycję. Tak, żeby klient nie myślał, że dzwoni jakiś klient, któremu coś sprzeda, bo tu będzie zbyt duże wahnięcie emocjonalne od o, coś sprzedam do o, jednak muszę coś kupić. Więc mówię intencję, z jaką dzwonię, a ja nie ukrywam, dzwonię z propozycją.
Dokładnie tak. No i ostatni etap to jest powiedzenie wartości. Co się zmieni w twoim życiu, jak ty mnie posłuchasz? Tutaj padnie propozycja też spotkania, czyli ja muszę w krótkich słowach powiedzieć, jakiego efektu ja mogę ci kliencie dostarczyć, dlaczego ty możesz potrzebować mnie, nie mówiąc dokładnie, co mam. To jest taki manewr, który polega na tym, że klient po prostu chętniej się z nami umówi, kiedy będzie wiedział, co będzie miał po tej rozmowie, co może zyskać, jakie wartości mogą zaistnieć u niego w firmie, nie? Czyli na przykład mówię, no, ja dzwonię z propozycją, bo my mamy aktualnie takie rozwiązania, przy których klienci zwiększają liczbę swoich klientów mniej więcej o 20%. Zresztą z tego źródła internetowego, o które mi chodzi, czyli z LinkedIna, ja tak z estymacji wynika, że miałbym około 12 klientów po wprowadzeniu 5 czynników, które mam dla pana przygotowane.
Tak, i teraz powiedz, żeby go uspokoić, jak to dokładnie będzie u pana wyglądać, to ja opowiem na spotkaniu, a potem pan mi powie, czy tak, czy nie, i to też oczywiście będzie dla mnie w porządku, po czym przechodzisz do umówienia spotkania. Taki wzór wam proponujemy, on jest naprawdę skuteczny i fajnie działa. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda w życiu praktycznym. Porozmawiajmy z praktykiem przed wami. Taktyka, praktyka.
A w naszym dziale Taktyka Praktyka gościmy Ryszarda Armanowskiego, dyrektora zarządzającego firmy COLWAY. Witaj, Rysiek. Można tak powiedzieć?
Witaj bardzo serdecznie, witaj Ryszardzie.
Witaj.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie.
Jesteśmy po fajnym wydarzeniu, takim uroczystym, gdzie mieliśmy power speecha dla waszych dystrybutorów w waszej fabryce marzeń. No i tytuł taki sugerujący, że jest to specyficzna branża, no branża MLM. I tak chcieliśmy cię trochę podpytać o tą branżę, bo ona jest ciekawa dla wielu ludzi. Powiedz nam, Jakby z czym to się je, bo to się różnie kojarzy, MLM, czego można się spodziewać, nie? Czy myśleć o was źle, czy dobrze? Wiemy, że masz bardzo szerokie doświadczenie z tego rynku.
Tak, ja pracowałem dla kilku firm w tej branży, w branży marketingu sieciowego. Wiem, że wyobrażenia na temat tej branży bywa różne, tak jak powiedzieliście. Natomiast tutaj nie ma żadnych tajemnic tej branży. To jest normalny sposób dystrybucji produktów, równoległy do tak zwanego tradycyjnego modelu dystrybucji. Różnica jest tylko w takim podziale tortu. Jeśli weźmiemy cenę produktu na półce w sklepie i cenę produktu, który to produkt jest oferowany przez firmę marketingu sieciowego, to składowe tej ceny, czyli to, co na nią wpływa, na jej wysokość, są bardzo podobne. W tradycyjnym modelu biznesu duża część ceny to udział kosztów dystrybucji, reklamy, czyli tych wszystkich działań, które powodują, że ludzie znajdą produkt na półce i po niego sięgną.
Mhm.
A w marketingu sieciowym tę część kosztów przeznaczamy na wynagrodzenie dla ludzi, którzy polecają produkty w gronie swoich znajomych. I to jest cała różnica, której tak naprawdę nie ma.
Aha, czyli tak, jak rozumiem, po prostu zamiast płacić hurtowni, sklepowi, dystrybutorowi, to po prostu płacimy ludziom, którzy promują nasze produkty indywidualnie wśród znajomych, przyjaciół, potem gdzieś tam to pole się powiększa, okej, rozumiem ten model. Natomiast kiedy idę na półkę, nie wiem, w jakimś sklepie kosmetycznym, kupuję produkt za 10 zł. Kiedy idę do was, to produkt kosztuje 350. Czy te produkty są naprawdę tak lepsze, tak inne, tak wyjątkowe? Czy zawsze tak jest?
Produkty różnią się ceną, to prawda. Natomiast jeśli pójdziesz do sklepu, to tam też znajdziesz produkty za 350 zł na półce. Natomiast pracowałem w wielu firmach, tak jak powiedziałem, i ta oferta produktowa jest bardzo różna. Ona jest cenowo też zróżnicowana. Natomiast jest część firm, która oferuje produkty w pewien sposób unikalne. To znaczy takie, które są dopasowane do pewnego specyficznego rodzaju odbiorców.
Mhm.
Co mam na myśli? No, na przykład w firmie, którą reprezentuję, mamy produkty, które burzą mity, takie odwieczne mity kosmetyczne, na przykład taki, że kolagen ma zbyt dużą cząsteczkę, by przenikać do skóry właściwej i tam zadziałać cuda. I to nawet nie jest mit, bo to jest prawda, tylko że w produktach, które oferujemy, ten kolagen rozpada się na wystarczająco małe części, by dotrzeć do tych miejsc w skórze, które odpowiadają za nasz wygląd. Mówiąc w dużym uproszczeniu. Co więcej, mamy na to potwierdzenie, mamy na to patent i proces przygotowania takiego produktu jest skomplikowany. On wpływa na cenę oczywiście, natomiast efekty stosowania, to czego się można spodziewać później, no są takimi, które uzasadniają tę cenę. Nie ma takiej ceny, której kobieta nie wyda za eliksir młodości. Drugi przykład, też z naszej oferty, tak trochę się pochwalę, to produkt wyjątkowy znowu pod pewnym względem, przygotowany przez, powiem to śmiało, wybitnego polskiego naukowca.
Aha.
To jest produkt, w skład którego wchodzi preparat o nazwie lunazyna i to jest preparat, który w postaci suplementu, jeśli go stosujemy, dociera do komórek naszego organizmu, tam się kumuluje i zabezpiecza te komórki przed wejściem w proces nowotworzenia, czyli jest takim suplementem, który może nas uchronić przed chorobą onkologiczną, a tutaj dane są niestety straszne, ponieważ tych chorób onkologicznych w Polsce notuje się coraz więcej i zachorowań, a potem zgonów też jest bardzo dużo.
Okej.
I to jest produkt, który ma swoich odbiorców, no bo jeśli możemy zrobić coś, by
Okej.
Ryszard.
Czyli
zminimalizować ryzyko zachorowania, to warto to zrobić.
dobrze, czyli ja rozumiem, że po prostu rzeczywiście w tej branży MLM raczej trzeba się spodziewać produktów, które mają swoje unique selling proposition, coś, co rzeczywiście je wyróżnia i dlatego ludzie je kupują w tej wersji sprzedaży.
A gdybyś miał tak dosłownie w dwóch słowach, 10 sekund. Kto jest takim handlowcem, który w branży MLM się sprawdzi? Dwie, trzy najważniejsze rzeczy, 10 sekund, czas start.
10 sekund to będzie trudno, natomiast tutaj jest potrzebne podejście biznesowe. Mówi się, że to jest branża dla wszystkich, ale nie wszyscy odnoszą tutaj sukcesy. Tutaj trzeba pracować. To jest też jeden z mitów MLM-owych, że nie trzeba się napracować, żeby mieć potem przychody. Trzeba pracować, trzeba mieć podejście biznesowe, trzeba być poukładanym, trzeba mieć strategię i przede wszystkim trzeba się tego biznesu nauczyć. Umiejętności to jest kluczowa rzecz w odniesieniu do sukcesu w tej branży.
Super, super.
I tutaj musimy postawić kropkę.
Bardzo Ci dziękujemy, dziękujemy, że poświęciłeś nam kilka chwil, podzieliłeś się, trochę odmitologizowałeś nam branżę MLM.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy bardzo serdecznie, a Państwa zapraszamy na kolejny program razem z nami. Dziękujemy bardzo.